Cześć i czołem. Witam Was w takim małym, krótkim filmie, w którym chciałbym Was zapytać, ponieważ kupiłem sobie jakiś czas temu, właściwie to chyba jakieś dwa trzy tygodnie temu, yy, tak z myślą też o tym kanale, yy, kartę do nagrywania. Jest to Elgato yy, H D sześćdziesiąt S. Yy, jest to specjalnie yy, jakby karta do nagrywania gier z konsol, między innymi Switcha, którego tutaj właśnie teraz widzicie. I chciałbym nagrywać jakąś grę ze Switcha, tylko jeszcze nie wiem do końca którą. Mam tutaj taką małą kolekcję, którą zbierałem jakby przez ostatnie pół roku. Taka niewielka kubka w sumie póki co. Jedna z tych gier akurat nie jest moja, to jest Starlink Battle for Atlas. To nie jest moje, to jest mojego brata, ale reszta jest akurat moja. I się zastanawiam, którą z tych gier chciałby, chcielibyście może na kanał, żebym wrzucił. Jeszcze nie wiem. Chcę wam zaprezentować, jakie to są gry, takie, które myślę, że mogłyby się tutaj nadawać. Wiadomo, Project Zomboid będzie. Chcę teraz nagrywać trochę bardziej regularnie. Myślę, że Zomboida dwa trzy odcinki tygodniowo, ewentualnie może dwa odcinki tygodniowo i, i jakieś tam odcinki z gry na Switcha. I z takich propozycji moich w sumie dwóch głównych. Zresztą zaprezentuję wam wszystko, ale jakby takie moje, moich, moich dwóch kandydatów też wam zaprezentuję. I to będzie właśnie przede wszystkim Zelda. Chociaż jest to dosyć gruby tytuł, bo jest to tytuł, który no, można przejść. On jest bardzo długi. Tam macie otwarty świat i jest po prostu tego kontentu tam strasznie dużo. Więc naprawdę, tak naprawdę przez pół godziny odcinek, pół godziny odcinek można by tam zrobić na dobrą sprawę <laughs> naprawdę niewiele, <laughs> ale i też w sumie dużo, jeśli by się postarać. Z drugim takim tytułem, który mnie interesuje, jest Astral Chain. To jest tytuł na około dwadzieścia godzin. Ja już go prawie przeszedłem, jestem na ostatnim bossie, ale w sumie pomyślałem, że na kanale mógłbym zagrać jeszcze raz od nowa, bo jest to tytuł bardzo przyjemny. Jest to nastawione na akcję, trochę taki slasher z elementami jakimiś tam fabularnymi, w którym możemy... No jest to slasher. Wybieramy jedną z tych dwóch postaci. Dodatkowo mamy jakby taki podpięty pod siebie Legion.
Jest to taki trochę tytuł, może trochę a la Prince of Persia, z tym, że no nie mamy tutaj takich elementów platformowych. Ale polecam, jeśli macie Nintendo Switch i się zastanawiacie nad tą grą, to zdecydowanie. Nie, chyba jest tylko jeden let's play po polsku na polskim YouTubie z Astral Chain, z tego co patrzyłem. Z akurat z Legend of Zelda pewnie może być więcej. Dodatkowo mam tutaj, tak na szybko pokażę wam Dragon Questa. Dragon Quest no to taki typowy R P G japoński. Akurat, no nie chciałbym tego wrzucać na kanał. Tutaj jeszcze ewentualnie mam kolejny tytuł, to jest Bayonetta. Bayonetta jest, no to Bayonetta dwójka, jedynkę przeszedłem dawno temu, chyba już, bo to chyba z tytułu z dwa tysiące dziesiątego roku, tak coś kojarzę. No to chyba w dwa tysiące dziesiątym roku to przeszedłem. No to dziesięć lat temu jedynkę przeszedłem, dwójkę chyba pograłem dwie godziny i po prostu mam tyle tych gier teraz do grania, że... Ale też proponuję, jeśli może jesteście zainteresowani, to też, też proponuję Bayonettę. Fire Emblem Three Houses, dosyć rozbudowany tytuł, chociaż jest to bardziej gra strategiczno-fabularna, dużo fabuły i jakoś tam trochę strategii, zależy na jakim tam trybie gramy, czy na trybie jakimś tam hardkorowym, czy też nie. Ale przyjemny tytuł, też polecam, jeśli macie Nintendo Switch. No to jest jeszcze Starlink, ale Starlink to na pewno odpada. To, to, nie, to nie nadaje się akurat na tym, na, na kanał. Plus dodatkowo jeszcze, no to tak, z moich takich głównych kandydatów, zaraz, bo już się gubię. No to jest tak, Zelda i Astral Chain. Wybieracie, co chcecie na kanale, poza Zomboidem oczywiście. O, proszę bardzo. Ewentualnie jeszcze na samym Switchu. Na samym Switchu mam kilka tytułów, ale to już mam na samym Switchu jakby tak online. Nie, nie online, po prostu nie mam pudełek do tych gier. I myślałem ewentualnie o Animal Crossing, które tutaj widzicie. Aha, jest jakiś update, to, to, to Animal Crossing to nie będziemy ściągać. Duke Nukem, no to ale to nie, też mnie nie interesuje za bardzo, żeby wrzucać na kanał. Mario Rabbids to bardziej taka gra trochę też strategiczna, coś na ala X COM, tylko że w świecie Mario plus Rabbids, czyli też szalone kurliki od Ubisoftu. Ubisoft chyba tworzył tę grę.
No ale generalnie chciałbym jeszcze ewentualnie zaproponować Animal Crossing, ale to nie wiem, czy to się tytuł też nadaje na ten kanał. Więcej tytułów nie mam jakby. No to tylko to Animal Crossing możecie sobie ogarnąć, co to jest. Ja lubię Animal Crossing, chociaż ostatnio tak nie grałem w to. Próbuję eksperymentować na tym kanale, jak sami widzicie, czasem z różnymi tytułami. Czy to jest Battle Royale jakiś, bo to chyba najbardziej teraz popularne tytuły, ale też nie z tego względu się pojawiają na moim kanale, tylko z tego względu, że akurat Animal, że po prostu lubię te Battle Royale. Czy to był Fortnite, też grałem, był taki czas chyba przez rok, ten pierwszy Fortnite'a. Czy tam później przecież się pojawił Apex Legends, też mi się bardzo podobał. Początkowo mi się nie spodobał, ale później mi się spodobał. I co tam jeszcze było? P U B G trochę grałem, jakieś osiemdziesiąt godzin około, ale P U B G po prostu przytłoczyło mnie ilością błędów. Czy to ostatnio się pojawił teraz Warzone? Też tego Warzone'a strasznie dużo teraz gram. Też eksperymentalnie wrzuciłem jeden odcinek na kanał, zobaczyć, jak, żeby zobaczyć, jak się przyjmie. Chyba najbardziej się przyjął z tych wszystkich gier, które eksperymentalnie wrzuciłem, więc może jeszcze ewentualnie Warzona. Dajcie mi po prostu znać w komentarzach, co chcecie. Na pewno chcę nagrywać tego Switcha, bo no, specjalnie do tego kupiłem to Elgato, a jest to no, dosyć no, nie tania rzecz niestety. Jakoś tak ten autofokus dziwnie działa. Dobra. No, więc to tyle ode mnie. Także dajcie mi znać w komentarzach Astral Chain, czy może Zelda. To są i ewentualnie Animal Crossing, jeśli chcecie, mogę nagrać. Ewentualnie eksperymentalnie mogę nagrać, zobaczyć, zobaczycie co to, jak to wygląda i z czym się to je. I co. Także dajcie mi znać w komentarzach. Dzięki wam wszystkim za, za wszelkie porady, lajki i tak dalej. Z mojej strony to wszystko. Także trzymajcie się. Na razie. Cześć.